Od dwa tysiące osiemnastego roku ulicami Tarłowa przechodzi Orszak Trzech Króli. Widowisko zwieńczone mszą świętą przyciąga nie tylko mieszkańców gminy.
Orszak, czyli ten przemarsz naszymi ulicami, to jest przede wszystkim e, takie odzwierciedlenie publicznego, oddanie publicznego świadectwa naszej wiary. Wiary, jesteśmy katolikami, chcemy pójść, pokłonić się nowonarodzonej dziecinie, pokazać, jak to wtedy wyglądało. Chcemy, żeby nasi mieszkańcy w tym naszym wielkim przedsięwzięciu uczestniczyli, uczestniczą, przychodzą, bo są straże, są wszystkie koła gospodyń wiejskich. No to osoby, które chcą być królami, mamy osoby, które chcą być aniołkami, naprawdę. Mamy to wszystko dograne, te osoby przychodzą, również dopytują się o to, czy takie coś będzie organizowane. Organizujemy i cieszymy się, bo no, robimy to dla naszych mieszkańców. Tego od nas oczekują, my spełniamy również i te zachcianki. I tutaj nikt nie jest z przymusu.
Wzorem lat ubiegłych barwny korowód uformował się na placu przed budynkiem Ośrodka Kultury, gdzie płonęło ognisko, wokół którego ogrzewali się pastuszkowie. Orszak poprowadzili królowie w otoczeniu aniołów i jak zawsze niezawodnych pań z kół gospodyń. Dla uczestników to bardzo ważne wydarzenie, w którym chętnie biorą udział i jest ono już dla nich tradycją.
Od dzieciństwa wraz z rodzicami zawsze gdzieś tam brałam udział w takich ludowych przedsięwzięciach, spotkaniach. No i zostało mi to do dzisiaj. Jestem szczęśliwa, że pracuję tu, gdzie pracuję i mogę brać udział właśnie w tym przedstawieniu. Trzech Króli jest to e, święto chrześcijańskie bardzo stare, które przywołuje wspomnienia yy, i cieszymy się, że my możemy tu brać. Dla mnie osobiście jest ogromnym przeżyciem, ponieważ biorę też udział wewnętrznie, tak nie tylko, że jestem widzem.
Nie tylko widzem, ale także aktorem, który zagrał monarchę azjatyckiego Melchiora, był Jacek Duda z Kozłówka. Aktywny udział w orszaku był dla niego wielką przyjemnością.
Ja już uczestniczę to już kilka lat, także jestem praktycznie, no co roku w tamtym roku nie mogłem być, bo byłem, miałem operację na kolano, ale obecnie nawiązałem z powrotem do tej tradycji, no i jestem dalej królem.
Czym to dla pana jest?
No satysfakcja po prostu, że mogę uczestniczyć w takim, w takiej imprezie. No świętość po prostu, świętość, tradycja, no i ogólnie przyjemność.
Udział w orszaku dla radnego Rady Powiatu Wacława Rodka jest duchowym przeżyciem i umocnieniem wspólnoty.
Poczucie wspólnoty, przede wszystkim w tym zindywidualizowanym świecie, gdzie, gdzie ludzie żyją swoim życiem w swoich czterech ścianach, jest okazja przyjść, spotkać się, zamanifestować naszą wspólnotę i uczestnictwo i w naszych, i w naszej wierze, i w naszej wierze, i przede wszystkim w tym, że jesteśmy wspólnotą i, i religijną, i, i taką społeczną.
Mózgiem, scenarzystą widowisk organizowanych w Tarłowie jest dyrektor miejscowego ośrodka kultury.
Franciszek Zychewicz podkreślił, że to nie jest zwykły korowód.
Po prostu to trzeba podtrzymywać tradycję chrześcijańską. Organizujemy właśnie Orszak Trzech Króli. To nie jest zwykły pochód czy przemarsz, tylko to jest demonstracja i, i pokaz chrześcijaństwa w naszym środowisku.
Aktorzy amatorzy odgrywający postaci tarłowskiego Orszaku Trzech Króli byli doskonale przygotowani na ten wyjątkowy spektakl, co udowodnił Roman Śliwka, mieszkaniec Julianowa, który wcielił się w rolę jednego z pastuszków. Pan Roman tekst przygotował samodzielnie, wykorzystując przekazy przodków.
Pan Jezus nam się narodził, do piekła dróżkę zagrodził, narodził nam się we żłobie, nie miał sukienki na sobie, tylko wiązeczkę siana, a podnóżki pod kolana. Małego dziadki witają, ach witaj, witaj panie nas, dziś nas sto drogi wszyscy czas piecą, no tu sto drogi, powiedzi nam, dobro pani, sto drogi, pani dajcie nam.
Prośba pastuszka została wysłuchana i uczestnicy orszaku właśnie szczodrokami zregenerowali siły po inscenizacji i modlitwie. Jerzy Strzyż, S T V Info.